Szansa, czy przełamie impas? Proszę Państwa! Gol! Czy to oznacza rozpoczęcie festiwalu strzeleckiego? Musiolik. Znalazła go piłka, jak to wykorzysta? Gol, proszę Państwa, jest remis! No, jeśli tak dalej pójdzie, będziemy mieli hokejowy wynik. Ładne teraz podanie. Doszedł do tej piłki, będzie groźnie. Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie. Wrzuca piłkę przed bramkę. Mamy gwizdek i po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę. Żółta kartka, a do tego kara drużynowa. Karny. Czy wyrówna z karnego? I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a przesuwają się do przodu. Mają tu sporo rozwiązań. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! Bramka! Proszę Państwa! Tym samym ma już na koncie hat-tricka. Jest dzisiaj w kapitalnej formie. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? I co teraz? I jest! Tak jest gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi. To chyba wpadnie. Tak jest! Znowu strzelają. Drużyna przeciwna na deskach. Trzy gole przewagi. Są nie do zatrzymania. Czy będzie z tego bramka? Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą czterech bramek. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze. Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na trzy punkty.